Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii Gra w Plutonie, ponieważ gramy z Togorem kropka P L z klanu P S S oraz Niecodzienne bitwy ze względu na bardzo ciekawy motyw, o którym dowiecie się, jak przejedziemy.
Do roboty.
To było mo-, motywem tym, y, było, tak jak widzicie w filmiku, powo-, chyba to podpisałem, yy, podpalenie bardzo ładne przez Togora. Zobaczycie. Tylko razy cztery przyspieszenie. Ten czołg jest i tak wolny, więc dojedziemy. Żeby nie tracić zbytnio dużo czasu. Dlatego przyspieszyliśmy, tu się nic na razie nie patrzyłem. To już n-, tu nic nie strzelałem. Będzie to, yy, strzelenie przez Togora. Jeszcze trochę. Może teraz? Nie wiem, kiedy to było, więc, yy, zatrzymam trochę. Takie ładne podpalenie, jak tu się patrzyłem. Nie wiem, czy bit będzie widoczny na nagraniu, ale chyba. Widzicie V K H. Bardzo ładny wynik. Widzicie? Patrzcie, jakie podpalenie. Togor strzelił, yy, z pocisku zwykłego, jeszcze podpalenie i typa prawie by dokończył, ale zostało mu trzydzieści osiem życia. Bardzo ładnie Togor strzał. Ja tego rozwaliłem, jak widzicie.
Przeciwnika zniszczony.
To było razy jeden przyspieszenie. Bardzo ładnie go, e, wziąłem. I teraz chciałem pomóc Togorowi ich pokonać. I tu będzie też motyw bar-, wielkiego chamstwa ze strony gry. Zobaczycie. Teraz na tą fałkę jechałem. I patrzcie, co teraz się z nią stanie. Ustawiła się bodajże bokiem, widzicie? Patrzcie. I raz, pięćset trzydzieści. Jeszcze J-Panther. J-Panthera też można z penetracją sto dwadzieścia czy sto trzydzieści przebić w dolną płytę. Pokażę wam to, co zaraz przyspieszę. Togor strzela, strzela. I popatrzcie teraz. Musiałem wcześniej jechać. I patrzcie, jak ładne przycelowanie. Chciałem tu w miarę, w miarę przycelować na maksa. I już. siedemset trzynaście uszkodzeń. Ten czołg bardzo ładnie weszło. Teraz reszta. Przeładowanie. jedenaście. Togor strzela także. I teraz ja... O i patrzcie, Togor ładnie chciałem, żeby dobił tą artylerię, bo ja chciałem tego. I zobaczycie, dlaczego mi, y, ukradli dziewięćset uszkodzeń czy siedemset. Patrzcie, to powinno wejść i powinien, y, i powinno go skończyć, albo przynajmniej osiemset życia i się nie udało.
No i się nie udało, bardzo się denerwowałem, ale po trzy kile mamy w sumie sześć. Bardzo ładnie. Następnie czołg T dwadzieścia dziewięć, którego pewnie nie, do którego pewnie nie dojedziemy. Widzicie, już pokonany. Myślę, że bitwa wam się podobała, był ciekawy motyw i bardzo szybka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i czekajcie na kolejne odcinki. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!